A jednak i stało się, tak jak zapowiedziałem. Olimpijczycy nie mają litości dla młodszych kolegów. Z numerem 9 Dariusz Sikora zdobywa pierwszą bramkę. Gratulujemy, 2 minuty na boisku, już pierwszy debiut i pierwsza bramka. Jak to się stało, zawodnik dalej nie może uwierzyć. W Nowym Targu oprócz tradycji hokejowych, oprócz naszych tradycji kulinarnych, czyli lodów, mamy jeszcze naprawdę sporą grupę młodzieży, która uprawia unihokej w Nowym Targu. To jest liczba, którą pewnie by trzeba liczyć już w tysiącach, jeżeli weźmiemy pod uwagę Nowy Targ i jego okolice. I o ile Nowy Targ jest uważany jako kolebka czy stolica polskiego hokeja, to to samo można powiedzieć o unihokeju. Oprócz drużyn chłopięcych czy męskich mamy bardzo dużą reprezentację, wiele drużyn kobiecych czy dziewczęcych, które z powodzeniem reprezentują nasze miasto na arenie ogólnokrajowej, zdobywając wiele tytułów w różnych kategoriach wiekowych. Na razie wynik nie ulega zmianie. Dalej 1-0 dla zawodników w czerwonych koszulkach. Są to nasi nowotarscy olimpijczycy, którzy reprezentowali Polskę w dyscyplinie hokej na lodzie, ale jak widać znakomicie radzą sobie też z innym rodzajem kija. A Gabriel Samolej broni słupków i jednocześnie zagraża przeciwnikom. Po drugiej stronie uniwersalny zawodnik. Jeszcze jak tak dalej będzie grał, to jeszcze może dostanie powołanie do polskiej reprezentacji seniorów Unihokeju. To byłoby wielkie wydarzenie, być olimpijczykiem w dwóch różnych dyscyplinach sportowych. I to w letniej i zimowej. A unihokej to jest dyscyplina sportowa, która pretenduje do udziału, do programu Igrzysk Olimpijskich. Tutaj dostaję podpowiedź, że jest to taka możliwa data inauguracji unihokeja na Igrzyskach. To jest 2024 rok, a więc jeszcze trochę czasu do Igrzysk zostało. A więc ja myślę, że ci zawodnicy, którzy tutaj teraz grają, no niektórzy już mieli ten zaszczyt bycia olimpijczykiem, a pozostali olimpijczycy to są te dzieci, które stoją z kijami wokół naszego boiska. To jest nasza nadzieja. Oni za 11 lat mają szansę reprezentować Nowy Targ właśnie w tej dyscyplinie sportowej, jaką jest unihokej.
No bo kto inny miałby reprezentować Polskę podczas igrzysk, jeżeli nie nasi zawodnicy tutaj lokalni, którzy naprawdę świetnie radzą sobie w Polsce. To są kluby, które od samego początku trwania tej ligi, a więc już kilkanaście lat, z powodzeniem wygrywają Mistrzostwa Polski w kategorii seniorów. Oprócz Górali w Nowym Targu w kategorii seniorów jest jeszcze najbardziej utytułowana polska drużyna unihokejowa KS Szarotka Nowy Targ. Ostatnio 3 razy pod rząd Góralom się to udawało, a więc mamy nadzieję, że ta pasa nowotarskich klubów na ogólnopolskich parkietach będzie trwała. Wynik dalej 1-0. Próbuję znaleźć powodów takiej złej dyspozycji Góralów, ale myślę, że na razie są w szoku jeszcze dobrej dyspozycji swoich starszych kolegów. Ale jak złapią drugi oddech, to zaatakują. A teraz mało brakowało. Wspomniałem też o drużynach dziewczęcych czy kobiecych. Mamy w Nowym Targu kilka klubów. Przerwę na chwilę, bo zmienił się wynik. Artur Tylka, KS Górale Nowy Targ, zdobywcą pierwszej bramki. Ale teraz im współczuję. Olimpijczycy wezmą się teraz do gry. I oby nie przypomnieli sobie, jak się gra ciałem na lodowisku. Mamy jeszcze drużyny dziewczęce w Nowym Targu. Jest MMKS Nowy Targ. Są drużyny, sekcje dziewczęce w klubie KS Szarotka. Są dziewczyny świetne z Ludźmierza, nieopodal Nowego Targu. A na parkiecie nasz Mariusz Sonder. Tak jest, liczyłem na ciebie. Mariusz czuł presję. Już możesz, już ci się nie spadło, zdobyłeś bramkę. Rodzina na pewno zrobiła zdjęcie. Żona widziała, córka widziała. Dostaniesz obiad. Teraz już wszyscy nowotarżanie, widząc dzieci i młodzież chodzącą po Nowym Targu z takimi dziwnymi kijami, w której chowa się kij do unihokeja, wiedzą, że to są nasi unihokeiści. Unihokej to jest taka nazwa tej dyscypliny, która jest naszą taką polską nazwą na świecie. Ta dyscyplina nazywa się floorball. Pod tym hasłem należy też szukać unihokeja na świecie czy w internecie.
Polska reprezentacja Polski też z powodzeniem reprezentuje nasz kraj podczas Mistrzostw Świata. Zarówno drużyna seniorska, jak i juniorska, męska i także kobieca grają w najwyższych ligach światowych. Jeszcze nie mieliśmy jakichś spektakularnych sukcesów, ale taka powolna praca połączona właśnie z taką promocją unihokeja, jaką mamy dzisiaj do czynienia. No to myślę, że będzie sprzyjała takiej dobrej atmosferze i tworzenia dobrych warunków dla naszych zawodników, aby rozwijali się i być może w najbliższym czasie reprezentowali Polskę podczas Igrzysk Olimpijskich właśnie w tej dyscyplinie, która jest dyscypliną letnią. Zawodnicy, korzystając z tego, że piłeczka wyleciała poza bandy, dokonują zmian. Zmiany w unihokeju odbywają się tak samo jak w hokeju na lodzie, a więc są to lotne zmiany. Drużyna unihokejowa liczy 20 zawodników, w tym dwóch bramkarzy, a więc 3 piątki, trzech jeszcze rezerwowych i dwóch bramkarzy. 20 zawodników. Zasady są troszkę inne, nie można grać ręką, nie można uderzać kijem w kij przeciwnika. Ale jak widać, aż ta dyscyplina tak nie różni się od hokeja, bo widać, że olimpijczycy świetnie sobie radzą mimo upału i presji widowni.
Ale pięknie.
A instynkt strzelecki dalej jest z numerem 21. Pan Stanisław Klocek dalej w doskonałej dyspozycji. Pan Stanisław Klocek to wychowanek Podhala Nowy Targ, następnie zawodnik Zagłębia Sosnowiec oraz zespołów z Niemiec, zdobywca dwóch tytułów Mistrza Polski z Podhalem i 5 z Zagłębiem. W Lidze Polskiej wystąpił w 388 meczach, strzelając 215 goli. Dwukrotnie reprezentował Polskę podczas Igrzysk Olimpijskich w Lake Placid w 1980 roku oraz w 1984 w Sarajewie. Także 4 razy wystąpił w turniejach o Mistrzostwo Świata, a w drużynie narodowej rozegrał 103 mecze, zdobywając 39 bramek, a grał na pozycji środkowego napastnika. No stąd zapewne taki świetny dalej instynkt strzelecki. To akurat było zagranie, które jest karane rzutem karnym, ale no, może nie przywilej mają olimpijczycy, ale sędzia mógł troszkę nie zauważyć.
A na boisku z numerem 20 wspomniany już wielokrotnie Gabriel Samolej. To bramkarz, który reprezentował Polskę na igrzyskach w Sarajewie, Calgary i Albertville. To także wychowanek Podhala Nowy Targ. Czterokrotnie zdobywał tytuł mistrzowski, dwa razy z Podhalem. I tak jest, ja tu dostaję komunikat, że pięciokrotnie i siedmiokrotnie tytuł wicemistrzowski. Mam nadzieję, że to tu już się nie pomyliłem. Łącznie rozegrał 499 ligowych spotkań. W reprezentacji 108. A teraz zmienił dyscyplinę na unihokej. Teraz ma czas trochę odpocząć, bo mamy przerwę. Unihokeja gramy 3 tercje po 20 minut. Tutaj ze względu tylko na wysoką temperaturę, bo na pewno z pewnością całe 60 minut byliby w stanie zawodnicy wybiegać zarówno z jednej i drugiej drużyny, ale dzisiaj tylko 2 razy 10 minut. Olimpijczycy nie mają litości, prowadzą 2-1 i za chwilę wrócą skrzyżować ponownie kije. W dzisiejszym spotkaniu gra również Janusz Hajnos.